Wiele osób pyta o nakłady na szkolenia. Ludzi można szkolić z bardzo wielu tematów. Na przykład możemy wyszkolić człowieka z obsługi samochodu, wysłać go na kurs prawo jazdy. Czy wartość tego szkolenia dopisalibyśmy do samochodu? No nie, no bo przecież jak Kowalski dostał prawo jazdy, to on umie obsługiwać samochód A, B, C i D. No to do którego samochodu z tych, którym on jeździ, prawda, ja mam przypisać ten kurs? Tym bardziej, że wielu z tych samochodów, którymi Kowalski będzie jeździł na podstawie tego prawo jazdy, jeszcze nawet nie wyprodukowano. W związku z tym, no... No super. Czyli tutaj rozumiem, że nik, w nikim nie wzbudziło to wątpliwości, tak? Kurs na prawo jazdy ulepszył Kowalskiego. To się zgadzam. Ale Kowalskiego nie mam w środkach trwałych. Nie mogę Kowalskiego zwiększyć wartości Kowalskiego kurs na prawo jazdy, bo Kowalskiego nie ma na środkach trwałych. Więc dopisywanie tego do wartości samochodu, którym on akurat na dzisiaj jeździ, jest kompletnie bez sensu. Bo rozumiem, że jak jutro zacznę jeździć drugim, to muszę dokonać odpisu z tytułu trwałej utraty wartości samochodu pierwszego, skoro najpierw dopisałem, tak? No nie, to wiemy, że to jest bez sensu. Ale o ile to wszystko rozumie, wszyscy Państwo rozumiecie, że jest bez sensu, o tyle już w przypadku wartości niematerialnych i prawnych nagle się okazuje, że można. Czyli wdrażamy jakiś system komputerowy, prawda? No i okazuje się, że żeby ludzie umieli ten system obsługiwać, też należy ich wyszkolić. I to wiele osób traktuje jako koszty wdrożenia tego programu podwyższające wartość tego programu. W dużej części literatury właśnie tak to zostało opisane. Czy to ma sens? Kompletnie nie ma sensu. To jest właśnie przykład nie, na brak umiejętności rozróżnienia program komputerowy od licencja na program komputerowy. Bo tutaj zwolennicy twierdzą tak. Z samochodami to jest zupełnie inaczej, bo Kowalski zrobił prawo jazdy i teraz może prowadzić każdy samochód danej kategorii. Prawda? No więc faktycznie nie wiadomo, do którego samochodu przypisać. A tymczasem Kowalski nauczył się obsługi programu na przykład S A P. No więc konkretnego programu nie. Kowalski, tak, znaczy prawda, Kowalski nauczył się obsługi programu, a nie licencji. A nie licencji. Dokładnie, bo my w księgach nie mamy programu. To jest po pierwsze, mamy licencję. I Kowalski nie uczył się obsługi licencji, tylko nauczył się obsługi programu. I teraz, czy Kowalskiego może nam podkupić jakaś inna firma, która też właśnie wdraża taki program? Brakuje pracowników z umiejętnością obsługi tego programu. I dobrze, no swoich pracowników nauczymy, ale już na dzisiaj potrzeba kogoś, kto świetnie sobie poradzi. I takiego kogoś można podkupić. I czy to przeszkadza tej firmie, że on się u nas nauczył obsługi tego programu? A nie, właśnie jeszcze jest zadowolona, że to myśmy zapłacili za naukę Kowalskiego, gdy tymczasem Kowalski przyjdzie pracować do nich.
Kowalski nie uczył się obsługi licencji, tylko uczył się obsługi programu i dlatego idąc do drugiego przedsiębiorstwa, które z tego samego programu korzysta na mocy swojej licencji, może się w tym przedsiębiorstwie okazać po prostu pożyteczny. A więc widzimy, że nie mamy kontroli nad tą wiedzą. Nie mamy kontroli nad tą wiedzą. Szkolenie prawie zawsze jest kosztem okresu, którego dotyczy. Co najwyżej można to rozliczyć w czasie przez rozliczenie międzyokresowe, ale na pewno nie podwyższa wartości środka trwałego albo wartości niematerialnej prawnej. Mogłoby podwyższać wartość osoby, którą żeśmy wyszkolili, gdyby ta osoba była na środkach trwałych. Tak jak właśnie mamy tego psa i powiedzmy, że on jest na środkach trwałych, wyślemy go na szkolenie, to będzie normalne ulepszenie środka trwałego. Okej, ale właśnie jak psa nauczę jeździć na rowerze, to przecież ja nie będę twierdził, że rower ulepszyłem. Jak Kowalskiego nauczę obsługiwać system X, to dlaczego to niby system X jest lepszy? Nie, Kowalski jest lepszy.